Po blisko czterech latach występowania w sprzedaży Peugeot trzysta osiem doczekał się liftingu. Zabieramy więc odświeżoną trzysta osiem na przejażdżkę. Jak to przy modernizacji bywa, na początku obejrzymy kompaktowego Francuza z zewnątrz. Zmiany wizualne objęły głównie przód pojazdu, gdzie przeprojektowano cały zderzak. Charakterystyczny wlot powietrza do chłodnicy stracił trochę ze swoich ogromnych rozmiarów i z czarnym lakierem i chromowaną obwódką prezentuje się teraz bardziej elegancko. Ponadto halogeny obramowane są teraz LEDowymi światłami do jazdy dziennej. Zmienił się również kształt reflektorów oraz delikatnie maska. Styliści zajęci twarzą auta zapomnieli chyba o tyle, gdzie pojawiła się tylko chromowana listwa na klapie bagażnika. Zmiany we wnętrzu także nie są rewolucyjne. Projektanci pokusili się jedynie o wymianę panelu na desce rozdzielczej do obsługi radia i multimediów. Szkoda, że z przodu nie znaleziono żadnego uchwytu na kubek. Kabina trzysta osiem w testowanej wersji wyposażenia Allure prezentuje się bardzo elegancko. Jasny kolor tapicerki w połączeniu z dobrej jakości materiałami wykończeniowymi sprawiają bardzo dobre wrażenie. Pięknie prezentują się zegary z białymi tarczami. Niestety, ładny design powoduje, że są one słabo czytelne. Gdy pierwszy raz zasiądziemy za kierownicą kompaktowego Peugeota, poczujemy się jak w znacznie większym samochodzie z racji daleko wysuniętej przedniej szyby. Widoczność jest poprawna. Miejsca w kabinie jest całkiem sporo. Blisko trzystupięćdziesięciolitrowy bagażnik hatchbacka również odpowiada standardom w klasie kompakt. Myli się ten, kto sądzi, że Peugeot trzysta osiem to miękki Francuz. Sztywno zestrojone zawieszenie idealnie pasuje do testowanej wersji z dwulitrowym silnikiem H D I, znanym z większych modeli marki. Jednostka cechuje się wysoką kulturą pracy i została sprzężona sześciostopniową przekładnią manualną. Drogi prowadzenia lewarka są długie, ale zmiana poszczególnych biegów odbywa się bez większych problemów. sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i trzysta czterdzieści niutonometrów czynią z kompaktu naprawdę szybki środek lokomocji. Od osiągnięcia dwóch tysięcy obrotów na minutę samochód wystrzeliwuje do przodu. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę trwa tylko osiem i osiem dziesiątych sekundy. Jazda w trasie to przyjemność. Świetne osiągi nie muszą oznaczać wcale dużych wydatków na paliwo. Nasz średni wynik w cyklu mieszanym to około sześć i pół litra na setkę. W dodatku sześćdziesięciolitrowym zbiornikiem nie musimy zbyt często tankować. Warto wspomnieć, że po modernizacji mniejszy turbodiesel jeden sześć oferowany jest jako tak zwana mikrohybryda E H D I z systemem Stop-Start. trzysta osiem znakomicie prowadzi się po dobrej jakości nawierzchniach. Niestety, dużo gorzej jest na dziurawych i nierównych drogach, gdzie auto staje się nerwowe. Nam odczucia te potęgowały zapewne siedemnastocalowe koła, ale do kanapowców pojazd na pewno nie należy. Większych zastrzeżeń nie mamy do układu kierowniczego i hamulców. Peugeot przedłużył na kilka lat życie trzysta osiem. Typowy lifting uczynił samochód bardziej atrakcyjnym. Bez wielkiego wlotu powietrza jest mu bardziej do twarzy. W rezultacie miłośnicy marki powinni być zadowoleni. Może poza zbyt twardym zawieszeniem, jak na polskie drogi.